Zakupiłam zdrapkę za 2 zł. Wygraj 77 777 zł. W Super Siódemce. I to jest tak, znajdź 7 czarne i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź 7 czerwone i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. Czyli muszę tutaj zdrapać siódemkę i zobaczyć, czy coś wygrałam. Drapię. 3, nie ma nic. 8, nie ma nic. 9, nie ma nic. 6 też nic. 5 też nic. O, jest 7. Coś wygrałam. Siódemka jest. O! Siódemka jest, patrzcie. 7. Coś wygrałam. Ale czarne. Sama jeszcze coś ciekawego. A, to niedużo, 2 złote. Ale zobaczymy dobre i to. Kiedyś w zdrapce za 2 złote miałam 20 złotych wygrane, ale to mi się zdarzyło raz. Dobra, na pewno <laughs> nie mogę się doczekać, drapię 7. Tutaj już nic nie mamy. 4, 7, 5, 6, 9, 8, 3. Przydałby mi się lepszy drapak, ale nic, mam taki. Już drapię. A, 2 złote się zwróciło. 2 złote wygrałam. Znaczy nie wygrałam, bo się zwróciło. Ta zdrapka tyle kosztowała. 2 złote się zwróciło. O, zobaczcie. Jeszcze zdrapię tak lepiej i pokażę Wam, jak ta zdrapka cała wygląda. Ale dobra, jest tak, 2 złote. O, zobaczcie, takie nagrody można było wygrać. Jest i 7, nie, to 7777 zł można było wygrać. Tak, to najwyższa wygrana w tej zdrapce, ale tutaj był numer 6. My mamy, znaczy ja mam 2 złote wygrane, zwróciło się. <laughs> Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.